W piątkowy wieczór 20 marca w studiu Lotto kłania się Daniel Wieleba. Multilotek z plusem i twój szczęśliwy numerek to losowania, które dzisiaj dla Państwa poprowadzę. W obu losowaniach wszystko zależy od kul w maszynie i od Państwa szczęścia. Zaczniemy od multilotka z plusem, a jeśli ktoś z Państwa w multilotku zaznaczył plusa, to może znacznie więcej wygrać. Zaczynamy. W kasecie maszyny losującej znajduje się 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny losującej jest pusty. Proszę o zwolnienie blokady. I rozpoczynamy losowanie 20 liczb. 31, 47, 53, 13, 8, 28, 32, 36, 23, 4, 73, 16, 75, 22, 67, 20, 27, 1, 72 i 39. Liczba 39 jest plusem. I fantastyczna wiadomość dla wszystkich, którzy kochają losowanie dużego lotka, ponieważ już jutro kumulacja przewidywana pula na wygrane pierwszego stopnia może wynieść aż 9 milionów złotych. Zapraszam do kolektur. Informuję Państwa, że trwa sprzedaż losów loterii pieniężnej Zodiak. W tej loterii czekają na Państwa dwie wygrane po 100 tysięcy złotych, 10 wygranych po 10 tysięcy złotych oraz wiele innych atrakcyjnych wygranych. A ogólna pula na wygrane w tej loterii to, uwaga, ponad 9 milionów 700 tysięcy złotych. I drugie losowanie składające się z dwóch losowań, czyli twój szczęśliwy numerek i niech moc będzie z wami. W kasecie maszyny losującej znajduje się 45 kolejno ułożonych kul. Komora mieszania jest pusta. Proszę o zwolnienie blokady. I rozpoczynamy losowanie czterech liczb.
A oto wylosowane liczby. 33, 8, 21 i 22. Kolejne losowanie w kasecie maszyny losującej znajduje się 36 kolejno ułożonych kul. Komora mieszania jest pusta. Proszę o zwolnienie blokady. I rozpoczynamy losowanie jednej liczby. A oto wylosowana liczba 35. No i na zakończenie naszego studia Lotto powtórzę wyniki dzisiejszych losowań. Zaczniemy od multilotka z plusem. 31, 47, 53, 13, 8, 28, 32, 36, 23, 4, 73, 16, 75, 22, 67, 20, 27, 1, 72 i 39. Liczba 39 jest plusem. Twój szczęśliwy numerek 33, 8, 21, 22 oraz 35. Również jutro spotkam się z Państwem zaraz po występie w Jak oni śpiewają, a tymczasem życzę Państwu miłego, spokojnego weekendu. Dobranoc.